Witajcie widzowie w krótkim vlogu podsumowującym pierwszy dzień zmagań w sezonie W R C dwa tysiące dwadzieścia pięć, czyli czwartek w rajdzie Monte Carlo. Start oficjalny w Monako i trzy odcinki specjalne, nocne próby rozegrane zostały w czwartkowy wieczór. Zwycięzcą tych trzech prób, łącznym liderem klasyfikacji generalnej po tych trzech próbach jest mistrz świata Thierry NEUVILLE, pilotowany przez Martina Wydaeghe. Na drugim miejscu wicemistrz świata Elfyn Evans ze Scottem Martinem, a Sebastian Ogier i Vincent Landais spadają na ostatniej próbie dnia na trzecie miejsce z liderowania. Wygrali dwa pierwsze odcinki specjalne, w tym pierwszy dość znacząco, ale niestety na trzeciej próbie, na bardzo błotnistej trasie mieli bardzo duży moment. Ratowali się, ledwo im się udało, ale się udało. Stracili na tym bardzo dużo czasu, bo są dwanaście i osiem dziesiątych sekundy za liderami rajdu, ale mieli kilkanaście sekund już przewagi, więc stracili blisko pół minuty na tym wydarzeniu, które się im, które ich spotkało i są na trzecim miejscu. Dalej Ott Tanak, Adrien Fourmaux, Kalle Rovanperä, Greg Munster, Takamoto Katsuta, Pajari i spodziewalibyście się tutaj Josha McErleana, ale nic z tych rzeczy, bo na dziesiątym miejscu liderzy wśród samochodów Rally dwa Nikolaj Griazin z Konstantinem Aleksandrowem, którzy w ostatniej chwili wycofali swoje punktowanie w rajdzie Monte Carlo, zatem nie zbierają punktów do kategorii W R C dwa podczas tego rajdu. W związku z czym Yohan Rossel i Arnaud Dunant prowadzą W R C dwa. Dopiero na dwunastym miejscu jest Joshua McErlean z Eonem Tracym, którzy po trzech odcinkach specjalnych mają dwie minuty i pięćdziesiąt trzy sekundy straty. Po pięćdziesięciu kilometrach O S-owych oni mają prawie trzy minuty straty. Nie wygląda to dobrze dla młodego gwiazdora M-Sportu w samochodzie Rally jeden. No ale cóż, tak to wygląda. Pechowcem niewątpliwie wśród prowadzących samochody Rally dwa jest Oliver Solberg, który już na pierwszej próbie złapał kapcia, urwał, no w zasadzie rozwalił koło. Udało się samochód poskładać do, w całości i dojechać do mety. I to już wszystko, co miałem wam do przekazania w dzisiejszym vlogu. Podobnie jak wczoraj i dzisiaj, także i jutro postaram się przygotować krótkie streszczenie tego, co będzie działo się podczas piątkowych odcinków specjalnych, a musiałem tą końcówkę dograć w innym miejscu, bo jakiś francuski dziadek uznał, że zepsuję mu płot, bo powiesiłem na nim lampę na dosłownie tych kilka minut vloga. Cóż, francuska gościnność. Dziękuję wam bardzo.